Modlitwa Ocalenia, Całkowite Przyjęcie Schronienia. Drogi Kryszno, proszę, przyjmij mnie u Twych lotosowych stóp. Był czas, gdy moje serce pełne było wahań. Może nawet nie było pewności, że jesteś moim najbliższym przyjacielem i wybawcą. Teraz przychodzę, by w pełni przyjąć schronienie w Tobie. Oddaję Ci całe życie, moje ciało, umysł, serce, całe jestestwo, wszystko, co posiadam. Proszę, weź to. Drogi Kryszno, przyjdź do mojego serca i pozostań w nim. Pozwól mi pamiętać o Tobie każdego dnia. Od tej chwili należę całkowicie do Ciebie. Proszę, uczyń ze mną to, co uznasz za właściwe. Zaakceptuj mnie, pomimo moich wad, niedoskonałości i niepokojów. Jesteś moim jedynym uwielbionym Panem i schronieniem.